Witajcie. Dzisiaj nauczymy się utworu, który się nazywa Wild Thing, czyli coś dzikiego. <laughs> Będziemy trochę naparzać w nasze gitary, ale czasami takie, takie rzeczy są potrzebne, no bo gitara jest, jest fajnym instrumentem, ma różne możliwości, możemy w nie walić, pukać, oczywiście w jakichś rozsądnych granicach. Dodatkowo ta piosenka nauczy nas triady E-dur i jeszcze innych efektów. Spójrzcie. Zaczynamy od tego, że akord E-dur uderzamy dwa razy, w tym przypadku jeżeli nie gramy kostką, paznokciami. Ja na własny użytek zrobiłem to w taki sposób, że oprócz uderzenia dwukrotnie jeszcze robię kciukiem do góry i, i uderzam płasko ręką w, w podstrunnicę. Efekt jest taki. Tam, dam. To powoduje, no, że nam to troszkę imituje perkusję. Potem akord E-dur zmieniamy na A dziewięć. A dziewięć jest pochodną akordu A-dur. Wystarczy podnieść czwarty palec i powstaje akord A dziewięć. Ma charakterystyczne brzmienie. Tak brzmi A-dur. Tak brzmi A dziewięć. Spójrzcie. I w tym miejscu chwytamy ten akord i uderzamy tak szybko dwa razy. Wcześniej było tam, dam, tam, dam. Z takim wyprzedzeniem. Prawda? Akord E-dur. Tam, dam, pam, bam. Potem chwytamy akord H siedem. Tu chciałbym Wam zwrócić uwagę, żeby było Wam łatwiej. Wystarczy podnieść te trzy palce, natomiast palec em, trzeci zostawiamy na dźwięku A i wokół niego budujemy akord H siedem. Widzicie? I łatwo będzie po tym akordzie, po H siedem z powrotem wrócić do A dziewięć, dzięki temu, że cały, cały czas palec jest przyciśnięty. Więc jeszcze raz, E-dur, A dziewięć, H siedem. Więc tak, jeszcze raz. E-dur, A dziewięć. To robię w ten sposób, że uderzam pierwszym palcem tylko. H siedem w taki sam sposób jak, jak E-dur. Pam, bam. Czyli dwa uderzenia, kciuk i płasko. I znowu A dziewięć szybko. I E-dur. Pa. I znowu. Ja tu jeszcze wprowadziłem dodatkowy efekt w postaci dźwięku G, który gram kończąc, schodząc z akordu A dziewięć. Wygląda to w ten sposób.
Widzicie? Czwartym palcem przyciskam dźwięk G i potem od razu E-dur. To daje taki nieco bluesowy efekt, bardzo fajny moim zdaniem, bo i piosenka ma taki trochę bluesowy charakter. Do czego zmierzam? Do tego, że te, te utwory są proste, mają na przykład tak jak ten trzy akordy, ale można je grać w kółko. I jest spora część takich, takich piosenek, które powtarzane te akordy dają takie wrażenie całości, natomiast są to w gruncie rzeczy riffy. Nie trzeba za dużo, za dużo jeszcze na początku umieć, a już są takie fajne efekty, że gracie, że muzykujecie, że to wychodzi. Więc jeszcze raz, E-dur. Aha, widzicie, jak to gram to G, to uderzam kciukiem od spodu i E-dur. Całą tą figurę powtarzamy cztery razy. Wild thing. I teraz na zakończenie zrobiłem taki bajer. Cztery razy, raz, dwa, trzy, cztery. I teraz patrzcie, co się będzie działo. Uderzamy pustą strunę. Uderzamy puste struny, chwytamy E-dur, puste E-dur i gitara nam wybrzmiewa. I tak jest. I wanna know. I tutaj, proszę Was, pięścią. Bum, bum. Bum, bum. Bum, bum. To ma nam imitować stopę w perkusji. Bum, bum. Czyli I wanna know. Da, di, da, da. No, tak można to zagrać ręką. Jeżeli komuś byłoby łatwiej, pokażę jeszcze, jak to samo zagrać kostką. Ach, przepraszam. I zostawiam Was z tym tematem do przerobienia. Do zobaczenia za jakiś czas na naszym portalu. Cześć.